Siema, no myślałem, że kurczę nie załapię się jeszcze na, na jakieś tam opady śniegu. To prawda taki śnieg z deszczem, ale zawsze chociaż coś. Dzisiaj jest dwudziestego marca. Z tyłu słoneczko. To już zaszło. Dosyć wieje. Dwa stopnie na plusie. Ale zobaczcie, jak fajnie szybko się robi biało. Także wesoło. No to tak zapowiadali, że ma padać tutaj, nie? W Oslo pewnie nie, ale tutaj tak. Kurwa, cwelu głupi. Z barierki pojechałem. Ech, no dużo nie postraszyło. Myślałem, że mocniej będzie, ale faktycznie opady jak diabli. Ale wieje strasznie, a mi zostało no z trzy godziny czasu pracy i trzy godziny czasu jazdy do, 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 na bazę do Skedsmo. Więc będę musiał trochę pocisnąć. Trochę poprzekraczać prędkość. No nie mam wyjścia. Kurde, myślałem, że śniegu nawali, a tu dupa. A tam dalej coś się dzieje. Tam dalej winny będzie chyba padać. Mi się bynajmniej wydaje. Dobra, mam tylko taki szorcik dzisiaj. Trzymajcie się, bajo.